Cześć, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Na dworze mi pada, a ja tak oczekując sobie chwilkę w aucie, mówię, nagram coś dla Was. Witam Was wszystkich serdecznie, ja jestem Ola, jeżeli jesteście ze mną pierwszy raz, no to bardzo jest mi miło, jeżeli odwiedzacie mnie regularnie, to również jest mi niezmiernie miło. Tematy, które poruszam, no to jak wiemy, relacje, różne z życia wzięte scenariusze, jak i oczywiście troszeczkę nasz mental, troszeczkę to, co mamy w sobie i co możemy przekazać dalej i co powinniśmy robić ze swoim wnętrzem, żeby być jeszcze lepszą wersją samego siebie. Dzisiejszy temat będzie związany, słuchajcie, z rywalizacją. Z rywalizacją w związku, ale myślę też i w przyjaźni, i w ogóle w życiu dodatkowo. Rywalizacja będzie łączyła nam się z presją, którą nakładamy sami na siebie. Przez to, że dążymy do perfekcjonizmu, do doskonałości cały czas, wzorując się też na innych, może i bogatszych, i cały czas się do kogoś porównujemy. Cały czas przez to, że się porównujemy, jesteśmy tak naprawdę w punkcie zero, bądź w ogóle nie możemy dogonić tych osób, dogonić samych siebie, ponieważ stawianie sobie wyższych poprzeczek, super sprawa. Trzeba, uważam, że jest to bardzo warte, bardzo cenne. Natomiast nie dajmy się zwariować. Nie dajmy się zwariować. Pamiętajmy o sobie, o swoim zdrowiu. A tak na dobrą sprawę, budując i tworząc tą presję, którą dźwigamy i chwytamy, będziemy mogli i będziemy zazwyczaj spotykać się, no niestety, z pewnymi kwestiami, które no, mogą wpływać na nas destrukcyjnie. Mówię Wam to też ze swojej perspektywy i z swojego doświadczenia i z tego, że sama na siebie cały czas nakładam sobie presję. I to nie jest to, że ja sobie nakładam wyzwania, żeby je robić, wykonywać, dążę do celu. Super, napędza mnie to jak najbardziej. Natomiast nakładam cały czas też na siebie presję doskonałości pod każdym względem. Pracuję nad tym, jest to bardzo trudne i dlatego Was też rozumiem. I rozumiem, że to może się też u Was pojawiać. Nie karćcie się za to, tylko próbujcie to doświadczyć, dostrzec. To już jest <laughs> duży, duży sukces. I myślę też, że przed sobą samemu udowodnić i powiedzieć, że tak jest na głos, a nie oszukiwać się i mówić sobie, że jest dobrze <laughs> albo że będzie dobrze.
Słuchajcie, rywalizacja, Boże, rywalizacja. Fajny temat, też mi bliski, bo możecie się delikatnie zdziwić tym, co teraz powiem. Od dziecka zajmuję się sportem. Od dziecka grałam w siatkówkę, byłam w różnych klasach sportowych. Rywalizacja była mi bardzo bliska. No tam cały czas była rywalizacja, bo też gra zespołowa i rywalizowaliśmy z innymi drużynami. Normalne. Klasy sportowe, rywalizacja na różnych zawodach. Myślałam, że to lubię, że to jest dla mnie warte, ale słuchajcie, ja za każdym razem, jak rywalizowałam, to czułam się okropnie i źle. I później stwierdziłam po latach, że ja nie lubię tej rywalizacji. I nie ma dla mnie czegoś takiego jak zdrowa rywalizacja i ogólnie jako rywalizacja, że jest to coś dobrego. No, ja osobiście czułam się z rywalizacją dość źle i po prostu sobie wyeliminowałam tę rywalizację u siebie, bo ta rywalizacja wpływała na mnie, że tworzyła się we mnie presja i po prostu, no niestety, <laughs> tak na dobrą sprawę nie było to coś dobrego. I nigdy nie lubiłam, jakby mnie rywalizacja nigdy nie motywowała. Mnie motywowały inne rzeczy i motywują, a rywalizacja mnie demotywuje. Niektórych może rywalizacja jak najbardziej motywować, albo to, żeby stawać się lepszym od kogoś, tak? I jakby stawiać sobie cele, poprzeczki pewne i to powoduje, że was to napędza i że chcecie udowodnić komuś pewne rzeczy, okej. Natomiast no, mnie to demotywowało i demotywuje nadal. Więc tego po prostu nie robię. Więc ja nie lubię rywalizacji i potrafię być najlepsza bez rywalizacji. To jest w ogóle też mój taki, myślę, osobisty sukces. I jak to jest z rywalizacjami w związku? Rywalizacja w związku jest dla mnie bez sensu, a pojawia się bardzo często wtedy, jeżeli na przykład dwie osoby zarabiają duże pieniądze. Bądź inna strona. Jeżeli, wybaczcie, wybaczcie, już powracam, musiałam na chwilkę zniknąć. Więc rywalizacja pojawia się, jak są na przykład duże pieniądze, jedna i druga strona zarabia i nagle jest rywalizacja kto więcej, kto więcej. Albo w inną stronę, że ktoś więcej zarabia, a druga osoba mniej. No i pojawia się rywalizacja między tymi dwiema osobami, pojawiają się zgrzyty, nie ma wsparcia, jest zazdrość. A wiecie też często, z czego to wynika? Często to wynika z tego, że ktoś ma niskie poczucie wartości, małe bardzo, ktoś nie ma pewności siebie.
I pamiętajcie, że pewność siebie i niskie poczucie wartości łączą się, ale też jakby są całkowicie odrębnym elementem, jak dla mnie, ze względu na to, że poczucie pewnej swojej wartości budujemy cały czas, tak? I pewność siebie, okej, też. Natomiast dla mnie, jeżeli ktoś zna swoją wartość, to nie potrzebuje aprobaty z zewnątrz. A pewność siebie daje nam dużo popisów i dużo takiego swobody co do prowadzenia na przykład biznesów. Nie? No to właśnie to moim zdaniem bardzo ta pewność siebie się wtedy też objawia. Jejku, wybaczcie, ja dzisiaj to będę miała po prostu filmik sklejony. <laughs> Więc czy ta rywalizacja jest potrzebna i po co ona jest? Moim zdaniem w ogóle nie jest potrzebna w związkach ta rywalizacja, ze względu na to, że związek ma być partnerstwem i powinniśmy w zdrowym związku się uskrzydlać, a nie rywalizować. No i tu się pojawia nam znów manipulacja, znów nam się pojawia ewentualnie kwestia tego, że ktoś jest narcystyczny, no i po prostu jakby to ująć, wtedy cały czas jest ta walka, walka ze sobą nawzajem, no i tak na dobrą sprawę, gdzie tu miłość? Gdzie tu miłość się pojawia, prawda? Co do ogólnie rywalizacji jakiejkolwiek, ojejku, słuchajcie, dla mnie to jest trochę tak jak z zazdrością, rywalizacja tak jak zazdrość. Czy to jest dobra rzecz? To są kwestie, które znów patrzymy na kogoś, znów siedzimy u kogoś, znów siedzimy w kogoś życiu, nie zajmujemy się sobą, tylko obserwujemy kogoś innego. Cały czas patrzymy na to, jak ktoś inny się zachowuje, cały czas żyjemy jego życiem, cały czas patrzymy, jak on pracuje, bo niektórzy, słuchajcie, nie lubią pracować, niektórzy są leniwi i tego nie będą robili. I po co my mamy zwracać uwagę i komentować, co ktoś robi? Spójrzmy na siebie, a może my pewne rzeczy też robimy tak, tylko po prostu my wolimy sobie na kogoś patrzeć, a nie patrzymy na siebie, bo wiecie, często strach jest i pojawia się, że kurde, ja mam w sobie też to, to, to i to i znajdę negatywne rzeczy u siebie, a nie chcemy nigdy znajdować u siebie negatywnych rzeczy, bo bardzo często się boimy przed sobą wiele rzeczy udowodnić. Więc rywalizacja dla mnie nie jest dobra, jest chora i jest to dla mnie toksyczność i to jest dla mnie kwestia, która jak jest wprowadzana w życie i pojawia się w relacjach, jest bardzo toksyczna, psuje relacje, więc jeżeli ktoś nie umie zrozumieć, że ktoś więcej na przykład zarabia, no to po prostu, nie wiem, albo nie dogadujecie się, nie ma komunikacji i nie będziecie ze sobą i koniec, albo po prostu zaczynacie ze sobą rozmawiać i albo jakieś role sobie też od razu na przykład ustalacie. On zarabia tyle, ona zarabia tyle, albo po prostu no w ogóle można być rywalizacja pod każdym aspektem, więc moim zdaniem w każdym aspekcie, nie tylko finansowym.
No więc tak na koniec reasumując to całość i to wszystko, bo dzisiaj to widzicie taki nagrany ten filmik, że ja pierdzielę. Jak się pojawia ta kwestia rywalizacji, no to tak jak Wam powiedziałam, dla mnie jest to coś chorego, coś toksycznego, dla mnie jest to coś, co czasami ktoś podbije, może to jest spowodowane też kwestią podbijania sobie ego nawzajem. Każdy z nas ma gdzieś tam tego naszego diabełka w sobie, no to też jakby myślę, że to może wpływać na to, jak później zachowujemy się, czy do partnera, czy do nawet osoby, kogoś z kimś, z którym przebywamy na co dzień. Już dzisiaj kończę, bo już muszę lecieć. Słuchajcie, zostawiam Was z tym. Przemyślcie sobie to, dajcie znać, czy Wy lubicie rywalizację, a jak tak, to gdzie ją wykorzystujecie. No i co uważacie o rywalizacji na przykład w związkach. Buziaki, papa.